Najnudniejsza część treningu.
Odbijanie w parach.
Twój pierwszy trener, jak miał na imię i nazwisko?
Tomasz Podulka. Pozdrawiam.
Tomek Fornal czy Kamil Semeniuk?
Bartosz Kwolek.
Z programu typu Talent Show zapisałbym się do MasterChefa czy do, czy do The Voice of Poland?
Do MasterChefa, yy, ponieważ przez żołądek do serca.
Yy, najpiękniejsze miejsce, w jakim kiedykolwiek byłeś.
Humniska.
Ulubiony przedmiot w szkole.
Matematyka.
Gdybyś mógł zadać jedno pytanie o twoją przyszłość i uzyskać na nie pewną odpowiedź, o co byś zapytał?
Czy będę zawsze zdrowy?
Gdy zapomnisz o urodzinach mamy.
To dzwonię i przepraszam.
Kto jest największym bałaganiarzem w kadrze?
Norbert Huber.
Kogo prosisz o radę w trudnych sprawach?
Staję przed lustrem i pytam samego siebie.
Dobrze z kimś mądrym porozmawiać, nie? Do kogo chciałbyś mieć numer kontaktowy?
Uuu.
Dobre, nie? <laughs> Są.
Kurde, kogo bym chciał mieć numer kontaktowy?
Może jakiś jest, wiesz.
Do prezydenta Andrzeja Dudy.
Co wcale nie jest takie proste, jak się wydaje.
Odbicie oburącz dołem.
Jaka jest twoja największa wada?
Impulsywny.
Czemu na łyso?
Bo poszedłem do fryzjera i poprosiłem na Michała Pazdana.
Wiesz już, o co chodzi?
O ten tramwaj, co nie chodzi.